Cześć! Oto na co wszyscy czekali. Odcinek z miastem. Przepraszam, że to tak długo zajęło, ale miałem kłopoty z komputerem. No to zaczynajmy. Na początku pójdziemy sobie do tego banku. Dobrze. I miałem też lekkie problemy, bo mi się ciągle wyłączał Minecraft, dlatego tak długo. Dobrze. No to idziemy zobaczyć, co mamy w banku. Złoto, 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 no złoto. Mam nadzieję, że tu będą jakieś diamenty czy coś. Wszędzie złoto. No dobrze, idziemy do kolejnego budynku. W końcu nie będę wam prezentował całego miasta, nie? Za mało czasu jest na takie coś. Od góry będę wam prezentował. Zaraz wracam. Dobrze. Teraz będę wam pokazywał wszystkie domki. Tak. Takie różne bloki. Może będą jeszcze jakieś odcinki z Minecrafta. Miałem zamiar z G T A nagrywać, ale nie udało się coś. Bo nie chce mi nagrywać G T A. Ta moja kamerka i ten, ten program. Te bloki są większe niż teraz widzicie. O, a może tutaj wam zaprezentuję w tym tymi torami sobie pojadę. Wezmę tylko transport. Wagonik. Dobrze. Yy, zaraz wracam, bo ktoś mnie tutaj denerwuje. Przepraszam was, ale do mnie przyszedł taki kolega, który mnie wkurza. O, dobrze. Co się stało, to ja nie wiem. Patrzcie, jakie dobre miasto. O jać. Krótka ta kolejka coś. Będziemy musieli wyjść. Tu domki macie. Różne takie. Nawet dymy z pajęczyn. To nawet nie wiem, do czego służy. To chyba jakaś arena czy coś. Tak myślę. Tak, to jakaś arena.
Koło tego banku już byliśmy. To idę sobie. To co jest pewnie stadion czy coś? Nie. To nie stadion. Czy stadion? Stadion. Tylko to jest trochę tutaj głupio zrobione, no patrzcie. Że niby budowy tutaj są. Ciekawi mnie, co jest w tym domku. Coś musi tutaj być. Dobrze. W piecyku nic nie ma. No dobra. No czy się robi czy coś? Nie. Dobrze. Prezentuję dalej. Tutaj dla tych jest. Wow. No fajny zamek królewski. No no. Skąd mi się tu wzięła ta sztabka złota? Nie wiem teraz od czego zacząć. Eee, od czego zacząć, co ja gadam. Teraz zobaczę sobie na mapie, co tu jest. No na razie co ja widzę to tyle co nic. Czasami mi się wyłącza Minecraft, albo mi się baguje. Mi się wydaje, czy ja już tu byłem. Byłem tu. To polecę sobie tam za ten budynek. Zobaczymy, co tam będzie. Ale słabe renderowanie. Fajny zameczek. No, wow, jak smok. Fajny. Wow. Nie, no to miasto jest cudowne. Dobrze. No to jedziemy sobie kolejką. Może postaram się nowe intro zrobić do tego filmiku. Marnuję czas tylko na ten wagonik.
Czekajcie. Time set tysiąc dwieście. Co jest? Time set tysiąc dwieście. A, no tak. Time set tysiąc dwieście. Hmm. No Jezu. Marnuje mi się czas. Time set tysiąc dwieście. Dobrze. To jest iglo? Nie wiem, ale jakieś dziwne to iglo. No to idziemy dalej. Ja tego całego miasta nie widziałem. Ło, kurczę. Jakiś koleś, który budował to miasto, musiał się bardzo postarać. Żeby to... Baguje mi się trochę. Jak wiecie, jak to zrobić, żeby mi się tak nie bagowało i żeby renderowanie było szybsze, to napiszcie w komentarzu. Bo nie wiem. No dobra. Mhm. Fosa? To jakiś zamek królewski jest, czy co? Ale on jest ogromny. Chyba na tym zamku skończę, że będzie jeszcze więcej czasu, żeby nagrać kolejny odcinek z miastem. Mhm. No dobrze, jeśli odcinek wam się spodobał, to dawajcie łapki w górę, subskrybujcie. Mam nadzieję, że będzie jeszcze jeden odcinek z tym miastem. Zacznę od tego miejsca, co tutaj stoję. No to cześć!